Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga ze strony kanału MrsGarden. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak prawidłowo przeprowadzić proces wybudzania zawilców. Pokażę Wam, jak je prawidłowo namoczyć, posadzić oraz odpowiem na pytanie, czy zawilce mogą być zimowane w Polsce w ogrodzie. Pokażę Wam również update moich jaskrów oraz co z nimi w tym momencie będę robić. Zapraszam! Moi drodzy, zacznijmy może od tacki z jaskrami, które wybudzaliśmy prawie miesiąc temu w filmiku pod tytułem Jaskry, czy mogę zimować w ogrodzie. Jak chcecie zobaczyć ten proces, to wrzucę link do tego wideo w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo. Jak możecie zauważyć, jest super zielono, a to przez to, że przez ostatnie półtora tygodnia ta tacka musiała jednak zamieszkać wewnątrz mojego domu, w pokoju z rozsadą, ponieważ mieliśmy minusowe temperatury w nocy i bałam się, że te jaskry tak płytko posadzone mogą sobie nie dać rady na zewnątrz. A więc ta cieplejsza temperatura trochę za bardzo je przyspieszyła, ale spokojnie, nie ma z tym problemu. Doskonale sobie zdaję sprawę, że w Polsce w nadchodzących tygodniach Wy w prognozie pogody macie dosyć spore przymrozki, a więc to nie jest czas na sadzenie jaskrów na rabatach. A więc co możecie w tym momencie zrobić? Możecie je zostawić w tych tackach, w których je posadziliście, ale musicie się liczyć z tym, że później za parę tygodni, kiedy już te przymrozki przejdą, i mam na myśli przymrozki niższe niż minus 5 stopni i kiedy już ziemia będzie rozmarznięta, możecie mieć mały problem z ich rozdzieleniem. A więc co ja w tym momencie będę robić? Ja w tym momencie będę moje jaskry rozsadzała do pojedynczych doniczek. I jak to zrobić? Wyciągam mojego jaskra. Jak widzicie, wytworzyły duży system korzeniowy i takiego jaskra sadzimy na głębokość 5 cm, tak jakbyśmy je sadzili na rabacie. Taką doniczkę należy w tym momencie podlać i zostawić je gdzieś w jasnym oraz chłodnym miejscu. Chyba że chcecie mieć naprawdę szybko kwitnące jaskry, to możecie je zostawić w cieplejszej temperaturze. A więc temat jaskrów w tym momencie już mamy wyjaśniony i możemy się wziąć za wybudzanie naszych zawilców. Jestem gotowa do rozpoczęcia procesu wybudzenia moich zawilców. Mam przygotowaną tackę z ziemią. Tacka jest wypełniona zwykłą ziemią do doniczek. Pamiętajmy, że tacki nie muszą być za głębokie.
Mam też już moje bulwy zawilców namoczone. A dlaczego musimy je namaczać? Ponieważ przychodzą do nas w stanie zasuszenia. Wyglądają jak takie zasuszone rodzynki, a więc żeby je nawodnić, namaczamy je w ciepłej wodzie przez 3 do 4 godzin, co godzinę przechodząc, mieszając je łyżką. Pamiętajcie, nie moczymy ich dłużej, ponieważ jeśli będziemy je za długo namaczać, to później możemy mieć problem z ich gniciem na rabatach. Moje bulwy zawilców są już namoczone, teraz wyglądają jak takie namoczone rodzynki i możemy przystąpić do procesu wybudzania, przyspieszania. Dlaczego w ogóle taki proces? Otóż musimy nasze bulwy zawilców i tak, i tak namoczyć przed posadzeniem, nieważne czy w takiej kuwetce, czy na rabacie. I później to już jest nasz wybór, czy chcemy je posadzić na rabacie, ale my możemy je posadzić na rabacie wtedy, kiedy wiemy, że przymrozki nie spadną poniżej 5 stopni przez dłuższy okres czasu, albo tak jak ja będę robiła w tym przypadku, będę je jeszcze bardziej podpędzała, a to oznacza, że posadzę je właśnie w kuwetce, w ziemi, zostawię je w temperaturze od 6 do 10 stopni przez okres 2 do 3 tygodni, ponieważ okres wybudzania, przyspieszania naszych zawilców trwa trochę dłużej niż proces wybudzania jaskrów. One nie muszą być w jasnym miejscu, ale jak tylko zobaczymy listki, to należy nasze zawilce postawić gdzieś w jasne miejsce, żeby te listki miały dostęp do światła. W przypadku jaskra, jak je sadzić, to jest dosyć jasne. Jaskry wyglądają jak takie pajączki i tymi właśnie nóżkami sadzimy je do dołu, a w przypadku, powiem Wam, zawilcy to nie zawsze jest prosta sprawa, ponieważ one mają naprawdę różne kształty. I ja zauważyłam, tutaj mam jedną odmianę, która naprawdę wygląda dziwnie i ja nie jestem pewna, gdzie tu jest dokładnie góra, a gdzie dół, ale przeważnie góra to jest ta płaska, a dół to jest taki właśnie bardziej wypukły, ale jak nie jesteście pewni, to sadźcie je bokiem. Ale jak na przykład w przypadku innej odmiany, tutaj jest już bardziej to widoczne, że tutaj jest płaska strona, a tu jest wypukła, a więc płaską stroną do góry i tak samo tutaj. Płaska strona albo wklęsła, a tu wypukła i tu będą wychodziły korzonki. Jeśli nie jesteście pewni, sadźcie je na bok. Zawilce w tym momencie sadzimy do procesu wybudzania, przyspieszania tak samo jak nasze jaskry. A więc nie sadzimy ich głęboko, sadzimy je gdzieś dosłownie tylko, żeby były pod powierzchnią ziemi i to wystarczy na to, żeby nasze zawilce pobudziły się do życia.
A tutaj mamy taki przykład, który jest zaprzeczeniem właśnie zasady, którą Wam powiedziałam, ponieważ to jest dół, to jest właśnie dół naszej bulwy, a to jest góra, ponieważ tu widzę, że w zeszłym roku wychodziły łodyżki. Więc naprawdę, jeśli nie wiecie, jak posadzić Waszą bulwkę anemonków, to sadźcie je bokiem. I tak, takie wypustki z góry mogą świadczyć o tym, że tutaj były gałązki. Ale jak widzicie, tutaj jest bardziej płasko, tu jest bardziej kuliście i mogę tutaj zobaczyć fragmenty korzonków z tamtego roku. Więc to naprawdę taka trochę praca detektywistyczna, ale już jak wspomniałam, jak nie wiecie jak, to sadźcie je bokiem. No i tutaj już takie dwa bardziej modelowe przykłady. I to jest dół, a to jest góra. Tutaj możecie wyraźnie zobaczyć, że w tamtym roku tutaj wychodziły łodyżki, a tu będą wychodzić korzenie. Tak samo tutaj. Tu były łodyżki, a tu są korzenie. Dwie z trzech odmian anemonów, anemony to jest inna nazwa zawilców, które planuję mieć w tym roku na moich rabatach, jest już gotowa do wybudzenia. Po wsadzeniu bulw anemonów podlewamy ziemię, ale tak, żeby ta ziemia była wilgotna, a nie mokra. Jeśli będziemy utrzymywać bulwy zawilców w mokrej ziemi, damy im za dużo wody, to niestety będą gniły i nie będziemy mieli z nich pożytku. Ja w tym roku zaplanowałam całą rabatę składającą się z jaskrów oraz anemonów i jaskry miałam tylko różowe, a anemony mam trzy odmiany. I mam odmiany takie jak Sylphide i to jest różowa odmiana, Lord Lieutenant i to jest fioletowa odmiana oraz Admiral i to jest różowa odmiana. Moim planem jest posadzenie jaskrów i anemonów razem w jednym momencie, żeby mogła ułożyć z nich jakąś fajną kompozycję. A więc jaskry, które wybudzaliśmy miesiąc temu, one wylądują albo w doniczkach, albo gdzieś w innym miejscu moich rabat. A dzisiaj z moimi anemonami wybudzę też jeszcze resztę jaskrów, które mam w piwnicy i one po prostu wtedy będą w tym samym momencie gotowe do posadzenia na zewnątrz. Jak sadzimy anemony na zewnątrz? Sadzimy je w momencie, kiedy już nie będziemy mieli większych przymrozków, a większych mam na myśli niższych niż temperatury niższych niż minus 5 stopni przez dłuższy okres czasu. Oczywiście, kiedy już ziemia będzie rozmarznięta i sadzimy je na głębokość 5 cm w odległości 15 cm od siebie. Co do zimowania anemonów w ogrodzie, zasada jest taka. Anemony to jest strefa ogrodowa 7 i wyżej. A więc jeśli mieszkacie w miejscu, gdzie macie strefę ogrodową 7 i to jest w tym momencie już większa część Polski, spokojnie możecie zostawiać Wasze anemony na zimę w ogrodzie. To jest tak jak w przypadku z jaskrami. Jeśli posadzicie Wasze anemony jesienią, pozwolicie im przezimować na rabacie, to wtedy po pierwsze będziecie mieli szybsze kwitnienie na rabacie, plus te anemony czy jaskry sadzone jesienią lepiej kwitną, bardziej obficie i mają więcej kwiatów. U mnie w tym momencie anemony z tamtego roku już się wybudzają, a więc u mnie bez problemu ja będę zimowała swoje jaskry i anemony na rabatach bez wyciągania, bez konieczności wyciągania ich, wykopywania na zimę i podejrzewam, że w większości w Polsce Wy też tak możecie zrobić. Wiosna już na dobre zawitała w moim małym holenderskim ogródku, a więc spodziewajcie się w najbliższym czasie właśnie filmów na temat sadzenia. Będę sadziła, nie chcę dużo zdradzać, ale na pewno ciemierniki, które tutaj widzicie koło mnie dookoła. Mam zamiar dokupić parę roślin wieloletnich, żeby trochę wzbogacić moje rabaty o właśnie taki zimowy winter interest, czyli rośliny, które zimą są zielone i dodają właśnie więcej uroku naszym zimowym rabatom. Będę robiła oczywiście filmiki na temat przesadzania, dosadzania, a więc wszystko to, co robimy na wiosnę i mam nadzieję, że będziecie z radością odwiedzać mój mały kanał. A dzisiaj dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!